pięć litrów V osiem P to jest petrol, pięć dwa pięć oznaczenie mocowe, czyli pięćset dwadzieścia pięć koni. Witam Was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj przed Wami Range Rover Sport. Chciałoby się powiedzieć nowy Range Rover Sport, natomiast słuchajcie, ten samochód jest już na rynku z nami od dwa tysiące czternastego roku. Jest to pierwszy Range Rover Sport, którego naprawdę można określić przydomkiem Sport, bo pierwsza generacja, którą zresztą miałem okazję jechać, no przyznam szczerze, ze sportem nie miała nic wspólnego. Natomiast tutaj ten samochód jest w porównaniu do tej pierwszej generacji naprawdę o wiele bardziej poprawiony. Serce, jakie tutaj bije, to P, to jest petrol, pięć dwa pięć oznaczenie mocowe, czyli pięćset dwadzieścia pięć koni, H S E jest to wersja wyposażenia. pięć litrów V osiem, bezpośredni wtrysk, jednostka, która jest już na rynku od dwa tysiące dziewiątego roku, tutaj w połączeniu razem z kompresorem, czyli doładowaniem mechanicznym, generuje pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych. I co ciekawe, to nie jest najmocniejsza wersja, najmocniejszą jest S V R, który generuje pięćset siedemdziesiąt pięć koni dokładnie z tej samej jednostki. Ale uwaga, ten samochód ma już naprawdę wystarczające osiągi, chociaż wiadomo, do S V R-a trochę mu brakuje. Ciekawą sprawą jest również ten niebieski lakier, który widzicie. Dopłata jedynie pięćdziesiąt tysięcy złotych i możecie cieszyć się właśnie takim niebieskim kolorem. Bardzo charakterystyczne dla Range'ów jest również dwukolorowe nadwozie, czyli właśnie góra czarna, dół w konfigurowalnym kolorze. Oczywiście możecie również sobie to auto skonfigurować w ten sposób, że dach również będzie w kolorze całego nadwozia. Niemniej jednak większość użytkowników, większość, e, klientów Range Rovera decyduje się właśnie na takie zestawienie kolorystyczne. Opony Pirelli w rozmiarze, bo to jest najbardziej ciekawe, dwieście siedemdziesiąt pięć na czterdzieści na dwadzieścia dwa cale. Zobaczcie, jaki mamy tutaj hebel. Z tyłu już mniej okazały zacisk, no ale to jest normalne. I opona dwieście siedemdziesiąt pięć na czterdzieści na dwadzieścia dwa cale. No i słuchajcie, jak to gada. To jest po prostu coś pięknego. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, serce tego samochodu to pięciolitrowa jednostka V osiem o mocy pięciuset dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Zobaczcie z ciekawości na umieszczenie tego bydlaka przed przednią osią.
Coś pięknego, naprawdę rewelacja. Zobaczmy sobie, jak ten potwór wygląda w środku. No, auto jest konstrukcyjnie dwa tysiące czternasty rok i to widać chociażby po tych przyciskach od regulacji szyb. I właściciele Jaguarów F-Pace będą dokładnie wiedzieć, o co mi chodzi. W F-Pace'ie po lifcie te przyciski znalazły się już w tym miejscu, natomiast przed liftem właśnie są u góry. Jakościowo te wnętrze wykończone jest naprawdę z najwyższych materiałów, zobaczcie, a to nie jest najbogatsza wersja, jest jeszcze taka wersja autobiografii, to już jest w ogóle kosmos. Tutaj naprawdę te fotele, zobaczcie, one są mięciutkie, wykonane z takiej prawdziwej skóry, wentylowane, podgrzewane, tu jest wszystko. Szczerze, to mi się bardziej podoba niż w ostatnio prezentowanym Velarze czy Evoque, czyli taki trochę kosmiczny system sterowania tutaj tym komputerem pokładowym, e, który znajduje się właśnie w tym miejscu, ale jeżeli chodzi o tą część centralną, to również mamy podobne rozwiązania, czyli właśnie ten ekran, który odpowiada za multimedia, za nawigację i tak dalej, oraz ten niżej, który odpowiada za takie rzeczy, którymi najczęściej się zajmujemy, które najczęściej używamy, czyli właśnie klimatyzacja, fotele i tak dalej, i tak dalej. Fajnie by było, jakby zmienili tą dźwignię. Ona po prostu trochę tu szpeci, zasłania część tego ekranu. Jeżeli chodzi o, e, hmm, o jakieś takie detale, to powiem Wam, że na przykład to właśnie jest dokładnie takie samo jak w moim X F-ie, który jest z dwa tysiące jedenastego roku. E, I to osoby, które kupują takie auto i wcześniej jeździły właśnie starszymi Jaguarami, czy Land Roverami, czy Range Roverami, to myślę, że trochę to denerwuje, bo po prostu widzą takie nawiązania, które są po prostu sprzed dziesięciu lat, jakby nie patrzeć. Jeżeli chodzi o ilość miejsca we wnętrzu, to słuchajcie, ja mam metr osiemdziesiąt dwa wzrostu i nad moją głową mam jeszcze, słuchajcie, pięć palców wolnej przestrzeni, czyli wystarczająco tego miejsca mam naprawdę na lewą oraz na prawą rękę. Tutaj ten tunel środkowy jest naprawdę wielki, jest przepasny. Mamy tutaj taki, proszę bardzo, schowek. U, schowek jest naprawdę bardzo duży. Jest też miejsce na kluczyk, bardzo fajny. No i te właśnie, te charakterystyczne, słuchajcie, podłokietniki, które są już od Range Rovera trzeciej generacji, jeśli dobrze pamiętam. W sporcie w każdym razie było dokładnie to samo. To jest taka, można powiedzieć, klasyka Range Rovera. Tak samo jak ten schowek, zobaczcie. Raz i dwa. Coś takiego. Bardzo fajne i bardzo praktyczne rozwiązanie. Panorama, która naprawdę jest potężna, jest ona uchylna, także gwarantuje nam również tutaj doznania akustyczne. Trochę głośno chodzi i myślę, że to jest jedyna rzecz, do której bym się tak naprawdę chciał przyczepić w tym samochodzie, bo cała reszta to jest naprawdę coś pięknego. Jak dla mnie to jest rewelacja, rewelacja.
Jeszcze zajrzyjmy sobie tylko tutaj do tyłu. Bazowo pięćset dwadzieścia osiem tysięcy, jeśli dobrze pamiętam, taki Range kosztuje z tym silnikiem w tej wersji. Tak, pięćset dwadzieścia osiem tysięcy. Natomiast po doposażeniu to jest jedynie sześćset sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Fajną sprawą jest także to, że na nowego Range'a wcale nie trzeba tak długo czekać, jak na modele konkurencyjnych marek. No i kolejny plus właśnie za te pokrętła, które są fizyczne. Dzięki temu na przykład mi osobiście o wiele łatwiej się takimi, takim panelem klimatyzacji posługuje. Trochę lichy ten podłokietnik, mógłby być grubszy, ja lubię takie duże, masywne, zwłaszcza w takich właśnie e, tłustych furach. Dwa cup holdery, no i tutaj mamy taką siateczkę, nie wiem na co, na telefon, na cokolwiek, ale powiem Wam, że wnętrze tego Range Rovera, nie wiem jak dla Was, ale na mnie to robi naprawdę bardzo duże wrażenia. Słuchajcie, rewelacja. Bagażnik, aha, załadowany, <laughs> także możemy zobaczyć. E, proszę bardzo, konserwy, buty, wszystko się mieści, kurtki, torebki. E, no i ważna rzecz, jaka jest właśnie w Range Roverach już od tej trzeciej generacji, jak dobrze pamiętam, sterowanie pneumatycznym zawieszeniem odbywa się właśnie tutaj z pomocą, za pomocą tego przycisku, czyli właśnie możemy sobie taki, takie, taki tył tego zawieszenia obniżyć po to, aby po prostu e, ułatwić sobie załadow-, załadowanie e, jakichś tam bagaży. Możemy również sobie ten tył podwyższyć, przez co, e, słuchajcie, no, na wysokości moich bioder znajduje się teraz tylne zawieszenie. Myślę, że to dosyć śmiesznie teraz może wyglądać. Tak, zobaczcie, jaki tu jest prześwit. Ja tu włożę, zobaczcie, pięć palców, nawet więcej, myślę, że sześć. No, jest taka lekka chwila zawahania. No, ale ten samochód już się prowadzi. To już nie jest takie, kurcze, wiesz. To już nie jest takie, no, mało precyzyjne. Patrz, sto osiemdziesiąt.
Ale, ale łapie.
Chociaż, chociaż jeszcze, kurczę, czuć tą masę, no. dwie i pół tony, jakby nie patrzeć, ale powiem ci, super skręca.
W porównaniu do G-klasy
No.
to jest, to jest niesamowity dobry samochód.
Tak? No.
Jak na tą masę,
Bo G-klasa jest typową terenową, nie? Chociaż, no...
no dobra, ale sześć trzy.
No sześć trzy idzie na wprost pewnie, ale właśnie no zakręty, nie? I to jeszcze tryb drive. Włączymy se sporta.
Ale patrz, bardzo fajnie się trzyma. Nie boję się tutaj jechać. No, fajnie, fajnie. Nie no, jednak e, bardzo fajne, no.
Ale w ogóle jakie świetne drogi.
Nie ma tego ciągu, co prawda, jak w F-Pace'ie, który ma pięćset pięćdziesiąt koni, ale i tak idzie bardzo dobrze, jak na tak wielki samochód, jakby nie patrzeć. E, dobra, spróbujemy sobie wejść w to spalanie. szesnaście i jeden z ostatnich sześciuset kilometrów to myślę, że nie jest zły wynik, jak na po prostu tak duży samochód, jakby nie patrzeć. Natomiast ja bym chętnie wszedł tutaj w, właśnie w jakieś opcje i po prostu zobaczył od startu, ile my tu mamy. Dobra, pięć kilometrów, pięćdziesiąt pięć litrów mamy spalanie, z tym, że no samochód stał cały czas na postoju zaparkowany, więc pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, także już naprawdę niedużo, pięćdziesiąt dwa litry. Zaraz się zatrzymam, e, wyłączę, włączę silnik, żeby to zresetować. Dobra, mamy zerowane tutaj spalanie. No i jest roletka.
Wszystko jest.
Fajna. I ona tak fajnie topornie chodzi też, to też mi się podoba. E, to jest taki męski samochód. On wygląda na męskie auto, tak jak G-klasa, i jest męski. I on może śmiało konkurować z G-klasą. Wiadomo, jest jeszcze większy range, ale ten również. O, tutaj tak nie słychać tego ryku V osiem z układu wydechowego, no ale wiadomo, jest to auto, które jest bardzo fajnie wyciszone. To jest właśnie idealny moment, żeby sprawdzić osiągi Sporta. No, przyznam, że radzi sobie wyśmienicie z takim zadaniem. No i właśnie, zużycie paliwa odkąd ruszyliśmy to trzydzieści sześć litrów, ale pojedźmy chwilę spokojnie i zobaczymy, do jakiej wartości uda nam się tutaj zejść. No ja tak strzelam, że przy takiej normalnej, spokojnej jeździe w trasie to można śmiało zejść do tych dziesięciu do jedenastu litrów. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, wygłuszenie tego auta, jest naprawdę na bardzo fajnym poziomie. Oczywiście w momencie, kiedy ja wciskam ten pedał mm, przyspieszenia do maksa, na maksimum, to jest tutaj głośno, ale tutaj bardziej słychać właśnie ten układ wydechowy, który znajduje się, który słychać tak naprawdę jakby spod, spod tylnej kanapy. Nie wiem też, czy tutaj nie ma jakiegoś sztucznego podsysania dźwięku z głośników, ale mam wrażenie, że tutaj raczej takich rzeczy nie ma. Tak mi się właśnie wydaje, że raczej tutaj takich rzeczy nie ma i to jest bardzo fajna rzecz, bo nie, nie ma, bo to by było od razu słychać, bo a tu ewidentnie ten dźwięk dochodzi gdzieś po prostu z tylnej części, czyli to są po prostu te końcówki układu wydechowego, które ryczą, które walą, które po prostu podejrzewam w nocy, no tak już oczywiście przesadzam, ale można powiedzieć, że plują ogniem. Nie no, wielkość tego auta to jest po prostu coś pięknego, a pomyśleć sobie, że to wcale nie jest największy Range Rover, jaki jest dostępny. Tu już tutaj naprawdę ja się czuję majestatycznie, e, szeroko, No i masywnie, naprawdę, to auto po prostu e, myślę, że budzi respekt, budzi wrażenie. Jechałem wcześniej Velarem e, i jechałem, za mną jechał właśnie ten Sport i podczas przyspieszania ja widziałem, jak mu się po prostu unosi ten przód. E, to samo zjawisko można zaobserwować oczywiście w innych suwach, natomiast e, tutaj, jak i w G-klasie sześćdziesiąt trzy A M G, to po prostu robi naprawdę duże wrażenie, bo po prostu widać, jak ten samochód, no można nawet powiedzieć, że nie radzi sobie po prostu z tą mocą. Ten tylny napęd jest wykorzystywany, przede wszystkim wykorzystywany jest podczas przyspieszania ten tylny napęd i przez to właśnie ten przód podnosi się, co wygląda naprawdę niesamowicie. O, o, a co my tu mamy? Ładny kolor S Q osiem. Chyba S Q osiem było, no. No tam mamy cztery litry, a tu mamy pięć. O, wjeżdżamy w tym momencie na niemiecką autostradę, kierunek Posen, gdzie sprawdzimy prędkość maksymalną.
Pozen.
Nie, no nie będziemy sprawdzać prędkości maksymalnej, niestety, ale zobaczymy sobie przyspieszenie od zera do setki. Czekaj. Dobra, zobaczmy. sześć i trzy. Nie, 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 nie.
Coś się zepsuło.
To nie jest to, nie, nie, nie. Znaczy ja nie wiem, jak się włącza launch control, tak? Dobra, spróbujemy jeszcze raz. pięć sześćdziesiąt osiem, o! Tak miałem wrażenie, że lepiej właśnie pojechał. pięć sześćdziesiąt osiem. Czyli już, już jest lepiej. Czyli to myślę, że może być to przyspieszenie, którego byśmy oczekiwali. E, zróbmy sobie jedną ciekawą rzecz, o której pomyślałem za późno. Przejeżdżamy przez taki, można powiedzieć, tunel. Więc wypadałoby, no to wypadałoby zrobić tu pewną jedną rzecz. No jest fajnie, ale to nie jest to. Nie jest to. Nie, nie. To jednak ekologia sprawiła, że, że ten samochód jest mimo wszystko cichy.
Brakuje tego strzelania.
Brakuje takiego strzelania, e, a w F-Pace jest, jest to strzelanie, no ale mimo wszystko wiadomo, no tutaj fajnie by było wymienić właśnie ten układ wydechowy i cieszyć się po prostu tym dźwiękiem.
Ale no nie, no dobra, to auto brzmi naprawdę fajnie. Mimo wszystko. Wiesz co, mam wrażenie, że jednak tutaj jest jakieś podbicie z głośniku, bo zauważ, że w tunelu ten sam samochód nie brzmiał tak jak patrz. Nie? On teraz jest głośniejszy niż w tym tunelu, a powinien w tunelu być głośniejszy, zauważyłeś? Może być podbicie, ale po prostu w tych głośnikach z tyłu. No nie no, auto jest naprawdę niesamowite. Eee, no jest, właśnie przypomina mi G-klasę jeszcze z jednego powodu. Eee, słupki A po prostu pod takim kątem, e, wiadomo, no chyba w G-klasie są jeszcze bardziej w pionie, ale i tak są tutaj naprawdę, e, no ta przednia szyba po prostu mam <laughs> wrażenie, że jest jak, jak w pociągach starych albo właśnie w tirze, tak? Czyli taka po prostu pionowa. No auto ma same plusy, minusem jest oczywiście cena, e, no i zużycie paliwa, ale to myślę, że nie jest przeszkodą dla osób, które decydują się na takie auto. E, samochód się wyróżnia.
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
Dobrze. E, samochód się wyróżnia i myślę, że tego oczekują właściciele i cena myślę, że również dla nich nie jest problemem z tego względu, że płacimy za, za ikonę, a umówmy się, Range Rover to jest ikona, tak samo jak i zresztą G-klasa. G-klasa ma swój kultowy silnik sześćdziesiąt trzy A M G, który w tym momencie już nie ma tej pojemności sześć i dwie dziesiąte litra, tylko są już to czterolitrowe jednostki, a Range Rovery dalej mają swoje pięciolitrowe silniki i myślę, że to jest właśnie na plus dla tego auta i taki myślę, że fajny akcent, jakim można by zakończyć ten film. Także dzięki serdeczne, trzymajcie się. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Liczę na łapki i oczywiście liczę na suby. Dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.